Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Roman Kłosowski i jego smutna staro? Nie jestem samodzielny. Kilka tygodni temu Roman Kłosowski, osiemdziesiąt dziewięć lat, musiał opuścić swoje przytulne mieszkanie i zamieszka w domu opieki pod Łodzi. Od gdy zmarła sąsiadka, w jego najbliższym otoczeniu nie został nikt, kto mógłby się nim zająć. Jest naprawdę źle, bowiem aktor podupadł na zdrowiu. Od kilku tygodni przebywa w domu opieki blisko Łodzi. Broni psi przed tym, ale zmusi bo go do tego kreska ycie. Nie jestem samodzielny, trzeba się mną opiekowa, a w Warszawie nie mam nikogo, kto by si tego mógł podj. Mój syn z rodzin mieszka w Łodzi, smutno mówi tygodnikowi Świat i Ludzie Roman Kłosowski. Decyzja zapadła po witach wielkanocnych. Wtedy po raz kolejny kreska ycie niemile go dowiadczy, bo pani Ala, sąsiadka z tej samej klatki, dzięki której radzi sobie z codzienności, przeżyła rozległy udar. Lekarze nie byli w stanie jej pomóc. Panu Romanowi zawali psi wiatr? Znów został sam? Pani Ala bywa jak C Z bonek rodziny. Dziki niej mógł kreska Y, jak chciał. K kreska dego ranka schodzi ba, by zrobi mu śniadanie, potem wspólnie planowali dziet. Dba ba, by miał co je, o stabej porze przyjmowa pleki, mia porządek w mieszkaniu i wychodzi na spacery. By wdzięczny, bo mógł czuć bezpiecznie.
Kiedy pani Ala odeszła, w trosce o moje zdrowie trzeba by było podjąć decyzję, co ze mną dalej. Bo ja jestem schorowany. Coraz bardziej brakuje mi sip, mam już kreska tyle chorób, do tego kłopoty z poruszaniem się. Staro to nie jest bajka. Mąż mi zapewnion opiek medyczny, miejsce i S P R Z T do rehabilitacji. Co by bo robi? Spakowali my rzeczy, opuściłem mój ukochany dom, opowiada tygodnikowi pan Roman. Zamieszka w domu opieki, pięćdziesiąt kilometrów od Łodzi. Dostał własny pokój z łazienką, ma wszelkie wygody. W codziennych czynnościach pomaga mu wykwalifikowany personel. Syn z synów mieszkaj w Łodzi i odwiedzaj mnie, kiedy tylko mógł. A tu, na miejscu, te kreska mam miłe towarzystwo, personel jest pomocny, bardzo to doceniam. Ale wiadomo, kreska E nie ma jak w domu. Moje mieszkanie w Warszawie stoi puste, nikt w nim nie mieszka. Gdyby była szansa na powrót do domu, ja na pewno nie będę si bronił, śmieje się artysta. Do przytulnego mieszkania zlokalizowanego niedaleko Placu Zbawiciela pan Roman wprowadzi psi w latach siedemdziesiątych. Użdżib go z kreska on Krystyn, ona zadba ba o wszystkie wygody. To by było ich miejsce na ziemi, tu spędzili najpiękniejsze chwile swego kreska życia. Pan Roman miał ulubiony fotel, w którym siada i uczy psi swoich ról. Kiedy po latach zaczbe traci wzrok, siada w fotelu i wysłuchiwa psi, jak piknie czyta ba muksi kreska ki kreska ona. Ten czas ju kreska nie wróci.
W dwa tysiące trzynastym roku u kreska ony artysty wykryto chorób nowotworów. Nie miała szans. W czerwcu tamtego roku pan Roman pokreska egna piot na zawsze. I musiał na nową bo kreska Y codzienno. Kto rzuci pomysł, by zamieszkał w domu artystów weteranów w Skolimowie? Nie chciał się na to zgodzi. Najlepiej mam u siebie i nic tego nie zmieni, mówi wtedy stanowczo. Odejście opiekunki zmieni bo wszystko. Aktor nie jest samodzielny, nie poradzi sobie bez pomocy innych. Teraz nie by bo innego wyjść a. Kto musiałby z M N zamieszka, a nie ma takiej osoby, mówi gazecie. Ale nie przestaje wierzy, kreska E jeszcze wróci do swego mieszkania, usidzie w ulubionym fotelu, wypije herbat z przyjaciół B K, Teres Lipowsko osiemdziesiąt L. W tym domu jest całe moje kreska życie. Ja nigdzie nie bywam tak S Z C Z, Liwy, zapewnia.